No cześć moi drodzy, z tej strony Ogniem Plujący po cichu. Witam was bardzo serdecznie w kolejnej już części serii Age of Sigmar po polsku wokół pudła. Dziś na tapecie, tudzież na moim słynnym już stole do malowania, Soul Wars Forbidden Power, tudzież Zakazana Moc, dodatek do Age of Sigmar. Nawet napisali tutaj ładnie, że to jest expansion set, czyli część rozbudowująca. Nóweczka, świeżo prawie ze sklepu. Teraz zdjąłem folię, żeby potem nie narzekać wam, że jak ciężko się odpakowuje pudełka jedną ręką. No i cóż my tu mamy w środku? Podobno pudło to zawiera, no i jedziemy. 88-stronowa książeczka z zasadami, 16-stronowa książeczka z podstawowymi zasadami, ta, która jest dodawana dosłownie do wszystkiego. No chyba już mam ich 6, a więc co tam, może będę komuś posyłał albo coś, zobaczę, coś wymyślę w trakcie. Jedna kartka z tokenami, czyli z małymi żetonami, 4 karty niekończących się czarów, Endless Scrolli, War Scrolls i 6 kart dotyczących jakichś scenerii, jakichś budowli na polu bitwy, które będą dodawały jakieś tam efekty. Poza tym zawiera to 4 modele czarów i jeden kawałek terenu. A więc popatrzmy. Penumbral Engine. Silnik jakiś tam, nawet nie próbuję tego przetłumaczyć. W każdym razie jest to ten kawałek, właśnie ten budynek, który znajduje się w środku. Potem mamy takiego ładnego szkieletorka na łódce. Launchon del Source. Cholera. Coś w stylu przewoźnik, poszukiwacz dusz. Jakoś to by tak chyba tłumaczyć. Przejdzie. Shards of Valangar. Okruchy Valaghara. Mam nadzieję, że doczytamy zaraz, czym był Valagar, kim był Valagar, albo co robi. <clears throat> Soul Scream Bridge. Most krzyczących dusz. No, chyba nawet wiem dlaczego. Miałbym potem iść, podejrzewam, też bym był tą krzyczącą duszą. I Horrorghast. Cholera. Coś w stylu ducha horroru, ducha terroru, nie wiem. Tłumaczcie sobie sami. No i dobra, to patrzymy, cóż zawiera to pudełko. Jak zawsze, no jednak będę musiał ponarzekać troszkę wam, jak to ciężko się otwiera jedną ręką te pudła. Ojej, ojej, ojejciu, jejciu, masz atagen specjalnie dla ciebie, bo ty lubisz, jak ja narzekam. I to pudełko No dobra, zawiera kolejne pudełko. To już jest akurat dość ograny motyw, który dość często się u nich pojawia ostatnio. Wysuńmy sobie te drugie pudełko. O! Dobra, tym razem nie poszli na łatwiznę. Nie zrobili z tego drugiego pudełka jakiegoś budynku. Wydobywamy, wydobywamy. Chodź tu, chodź tu. Ach. Pudle już pusto. Wszystko jest tu. A dobra. Co my tu mamy? Podstawki. No co wam będę podstawki opisywał? Podstawki to podstawki. To twardo obstawiam będzie kawałek tego terenu. Przy czym tutaj to wszystko wygląda na wypraskach, jakby to można było wszystko ładnie osobno sprzedawać. No tak, na każdej jednej wyprasce jest jeden czar też, także no nic. Popatrzmy na ten Penumbral Engine, ten budyneczek. Kółeczka zębate, pełno tego. Sigmar i czary wypisane wszędzie dookoła. Pewnie będą te okruchy, no jak zawsze jakość jest niezła. Tradycyjnie pełno czaszek, bo cóż to by był za Sigmar, gdyby nie było przynajmniej 20 czaszek na metr kwadratowy. To pewnie będzie ten mostek ładny. Ładny mostek. Nie wierzę, czyżby nie było czaszek? Czekajcie, sprawdźmy. Patrzymy, patrzymy, patrzymy. A jednak są! Nie, nie pomyliłem się. Czaszki są, czyli wszystko tu już mamy. Jedziemy dalej. Co mamy dalej w środku? No mamy taką... O! O! Taki surprizik, taki ładny obrazeczek do włożenia do ramki. Jest to też obudowa właśnie z tego pudełka, jakby ktoś notabene chciał. Ale to prezentować się będzie całkiem nieźle. Całkiem ładna grafika, typowy Soul Wars. Z jednej strony Sigmarici, z drugiej kolega Nagash. Także jest ładne, to mi się podoba. Potem co my tu mamy? Wszystko zapieczętowane, będzie trzeba znowu jedną ręką odpieczętowywać. A tu mamy War Scrolla. Także od czego zaczynamy? No to zacznijmy od podręcznika. Poczekajcie chwilkę, ja tu jedną ręką będę się bawił. Dobra, okej, to zabrzmiało źle. Nie będę się bawił jedną ręką. Jedną ręką będę otwierał opakowanie. Tu tą ręką, żeby nie było, że robię coś innego, bo znając was, moje brzydale, już na pewno ktoś sobie coś głupiego pomyślał.
No to jedziemy. Notabene ten nóż w Wielkiej Brytanii jest legalny, mogę go mieć w swoim posiadaniu, bo ma mniej niż 3,5 cala, więc już zapobiegam tym problemom. Chodź tu. Chodź tu. Próbuję mi uciekać, a jeszcze nie zakończona jest. No i mamy. Jest folia. Wydobyliśmy wszystko. No i cóż my tu mamy? Jest kilka książeczek, czyli mamy podstawowe zasady. W sumie, jak ktoś chce, mogę równie dobrze to posłać komuś do Polski. Jeżeli chcecie zasady podstawowe do Sigmara, walcie w komentarzach, przyślij mi książkę z zasadami. Napiszcie, dlaczego powinienem wybrać właśnie was i dlaczego akurat siedzicie przy tym filmiku i go oglądacie. I książeczka zostanie wylosowana w sumie, a niech będzie, nawet 3 będą wylosowane. Poświęcę się, poślę 3 z nich do Polski, do słonecznej Holandii, żeby tam kogoś miała. Co my tu mamy dalej? Instrukcja, jak budować to wszystko. No, tradycyjno, ładnie, nawet w kolorku. Także nawet przy moich cienkich umiejętnościach malowania nie powinno być z tym jakoś ogromnych problemów przy wycinaniu, zwłaszcza że ostatnio posprawiałem sobie nowych nożyków i wszystkiego. O w mordę. No i są też nasze żetony. Jasna cholera tylko wie, co one miałyby oznaczać, ale z tyłu też są. To są żetony dwustronne, nawet takie interesujące. Cóż my tu mamy? Orrery of Obfuscation. Nawet nie będę wam tego próbował tłumaczyć. Wpiszcie sobie w Google. Już sobie wyobrażam, jakie tam będą efekty. Rune-Locked Vault, czyli skarbiec zamknięty runami. Pool of Doom, Pall of Doom. Też polecam poczytać samemu. Honor umarłych, Shield Wall, Smordia, cmentarz, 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 jakieś tam zlew dla dusz? Okej, czar, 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 czar. Ładne, takie gwiazdowate cosie. Piękne tutaj, ni to pentagramy, ni to nie wiadomo co. I nie mam pojęcia, co to jest, ale tu z tyłu są jakoś opisane, że to są ja...
No popatrzcie, teraz możecie generałowi pokazać, co on posiada za broń, żeby nie było niedomówień. No przecież ja ci mówiłem, że on jest w to wyposażony. Co się czasami w bitwach zdarza. Także okej, może się przydać, na pewno, no w sumie przyda się na pewno. No i książeczka. Moi drodzy, ten zapach świeżej farby drukarskiej. Jeżeli nigdy nie kupiliście nowego magazynu kolorowego, przy czym tu nie mówię o specjalnych rodzajach magazynów, do których nikt się nie przyznaje, tudzież nie kupiliście nowej książki, ale to takiej nowiutkiej, prosto z księgarni, to chyba nie będziecie znali jednego z najpiękniejszych zapachów na świecie, czyli zapachu świeżej farby drukarskiej. Jeżeli tego jeszcze dotychczas nie znacie, upewnijcie się, że poznacie już niedługo, bo to jest coś wspaniałego. No i jedziemy. Jest introduction, są opisy. To jest opis jakichś skarbów. Różne tam cuda niewidy. Cóż my tu mamy? No powiem wam, książeczka jak zawsze dość ładnie kolorowo opisana. Są nawet te nasze czary, jest jak zawsze pełno loru, więc jak ktoś lubi lore, no to to jest coś dla was. Jak ktoś nie lubi loru, no to może chociaż na obrazki popatrzeć, tudzież dać obrazki do poglądania swoim dzieciom, żeby dzieci się tym zajmowały, podczas gdy wy będziecie budować i malować. Jak zawsze ujęcia z Warhammer Worlda, specjalnie robione jakieś tam scenki walk, no powiedzcie, czy to nie wygląda pięknie na stole, jeżeli macie coś takiego jako walkę? No wygląda. No i jest też całkiem interesujący poradnik, jak malować wasze budynki, różne cuda niewidy. Popatrzmy, czy mają tutaj już opisane te nowe farby? Nie, tu jeszcze nie ma wpisanych farbek. W każdym razie są też opisane historie różnych woltów, różne regiony. O i proszę, jak ładnie. Dodatkowe jakieś tam, możecie stworzyć sobie własną armię, Lecjan, na podstawie nieumarłych, albo Legion Smutku. Opis naszej Penumbral Engine, czyli tego właśnie czegoś, co tam stoi, co może wylądować na mapie i co nam to daje. Zaraz zresztą będziemy patrzeć na to wszystko. Artefakt, obudzone artefakty, one się tak ładnie nazywają, czyli to są te żetony tutaj. Każdy z nich jest jakimś artefaktem, który może zostać wyposażony i użyty w kampanii Stormvault Campaigns tylko. Także jeżeli planujecie kampanię, chcecie coś zrobić, to to jest coś dla Was, co można zdobyć i kombinować. Jak zawsze kilka battle planów, jakby Wam się nie nudziło, żeby pozmieniać troszkę tą grę, a nie robić typowe ty na jednej stronie stołu, ja na drugiej i się lejemy. Także zobaczymy, co tam będzie wychodziło. Powiem Wam, Nawet dość sporo tych planów, także jest co robić. Na pewno z kumplem będziemy kombinować, czarować. A kto wie, może na wakacje, z tego co tak już przebąkuję, to znaczy przyszłe wakacje. Ja wiem, że dopiero się jedne skończyły, ale my już planujemy na później. To jest właśnie ten problem z dorosłym życiem, że trzeba planować rzeczy dużo wcześniej. Także na wakacje roku 2020 planuję tutaj przybyć Atagen, pod warunkiem, że Wielka Brytania nie wyjdzie z Unii jakoś tak ciężko, poważnie i mu się da i go wpuszczą w ogóle, bo tego to nawet ja nie wiem. No i będziemy patrzeć, co się dzieje. No dobra, to jest to. Gdzie ja dałem te wszystkie War Scrolle? Tu są podstawki, tu jest to. O Boże, skleroza w moim wieku. Dobra choroba, ale potem strasznie nogi bolą. A tu spadły. Dobra. No nic. Znowuż chwilka. Będziemy patrzyli, cóż tu mamy za War Scrolle. Zaraz będziemy wiedzieć, czy warto dobudowywać to właśnie cudo. Czy warto brać te 4 czary, bo w sumie nie jest to jakoś poważnie dużo. Jak na takie wielkie pudło, jeden kawałek terenu, 4 czary, no a cena była. Cena była taka, jaka była. Zobaczmy, co my tu mieliśmy. Zdaje się, ja za to dałem te 40 funtów, jak nie 50. Tanie to nie było. W każdym razie. No ale jak już wiele razy mówiłem, Warhammer ma swoją metodę wyznaczania cen i robią co się da. No to patrzymy. Przewoźnik dusz. Tak go będziemy nazywać. Luncheon. The Soul Seeker. Przewoźnik, poszukiwacz dusz. Przy czym luncheon też można tłumaczyć jako pewien rodzaj brytyjskiej szynki, więc troszkę inaczej lunch się tam pisze, ale co tam, będzie śmiesznie. Pojedynczy model jest niekończącym się czarem, poruszającym, mogącym się ruszyć 12 cali i latającym. Przyzywanie, narzut 6, czyli taka norma. I cóż on może robić? Od razu możesz ruszyć. Jeżeli twoja walka ma miejsce w realmie śmierci, czyli w Shishu, ten model może ruszać się 18 cali zamiast 12. Dobra. Wybierz jednostkę w promieniu 3 cali tego modelu. Zabierz tą jednostkę i odłóż ją gdzieś na bok. Po tym jak ten model się ruszy, wypuść tą jednostkę w promieniu 3 cali od tego modelu i więcej niż 9 cali od modelu przeciwnika. W momencie jak ta jednostka została ustawiona, jeden z model z tej jednostki jest od razu zniszczony. Czyli może to nam przyspieszyć bardzo przyspieszyć jakieś małe jednostki, czyli na przykład, nie wiem, stado szkieletów, powiedzmy 30 szkieletów, za przewiezienie 30 szkieletów 12 do 18 cali, czyli bez ich ruchu, to jest jakby dodatkowe 12 do 18 cali ich ruchu, tracimy jednego szkieleta. Nie jest źle, nie jest źle, to jest przydatne. Soul Scream Bridge, czyli most krzyczących dusz. Chodź tu! Już mi ucieka skubany. To samo rozstawiamy na rzucie. O właśnie, o jest, rzucie na 6 cali, tam co my tu mamy na początku swojego ruchu. Już ustawiamy dwie części tego modelu. I tak samo mogą się przenieść do drugiego mostu. Czyli to są takie przyspieszacze troszkę. Horror Gust, usuwasz jeden od odwagi jednostek w promieniu 12. W promieniu 12 cali od tego modelu usuwasz 2 od odwagi w promieniu 6, czyli ciekawy sposób, jeżeli walczycie przy pomocy straszenia wroga. Shardy of Valagara. Co my tu mamy? Zatrzymane, ogranicza ich ruch o połowę. W dodatku odejmuje jeden od swoich ataków, także o jeden jest mniej, jeżeli są. <clears throat> Jadę pobieżnie po tym, bo jak ktoś chce, to sobie tam sobie sprawi. Cóż my mamy ciekawego w tym terenie? Pojedynczy teren to jest właśnie ten Penumbral Engine. Na początku swojej tury, po zdeterminowaniu, kto rusza, rzucaj kostką i zdecyduj się na temat i wybierz to, co wyszło. Czyli na początku swojej tury ten, kto rusza, rzuca kostką. I wszystkie te mają ten sam powód. Jak wyrzucisz 1 do 3, wszystkie save'y o jedynki rzuca się jeszcze raz, jeżeli jednostka jest w promieniu 12 cali. A jeżeli jesteście w pobliżu i wyrzucicie 4 do 6, każdy heros w promieniu 12 cali dostaje jeden ekstra command point. Ok. Na początku każdej rundy rzuć kostką, czyli zdaje się jeszcze przed tym, co się dzieje, na 1, 4 nic się nie dzieje, 5, 6 to, co na chwilę obecną jest, czyli jedną z tych dwóch funkcji, która była wybrana wcześniej, zostaje już na stałe. Poza tym mamy też 5 War Scrolli do rzeczy, których tutaj na razie nie mam, czyli mam jakąś ruinkę.
Sigmarite Base, to jest, nie wiem, podstawa z Sigmaritu. Ładnie. Zniszczona świątynia. Enduring Stormvault, czyli też jakaś świątynia wytrzymała. I pusty tron. Wydrążony tron burzy. Także to będą pewnie jakieś kawałki terenu, który wyjdzie troszkę później. Może już wyszedł, nie wiem, serio nie zauważyłem. A więc według mnie, jeżeli chodzi o dodatki do gry, super, bo dodaje to jednak dużo scenariuszy, są fajne rzeczy, czyli znowu powoduje, że nasza gra pomimo tych najprostszych zasad, czyli tych zawartych w tamtej pięknej małej książeczce, która może być wasza, nabiera jakby kolejnej głębi, kolejne rzeczy, nad którymi trzeba myśleć i kombinować i które mogą bardzo wpłynąć na to, co się dzieje na stole. Jeśli chodzi o figurki, wykonane bardzo dobrze, tradycyjnie teren duży, no i tym razem jednak tych kawałków terenu jest troszkę więcej jak na innych. No jak popatrzycie na tego przewoźnika i te piękne czaszki, no to jest aż miłe, aż przyjemnie się na to patrzy. Więc dla mnie werdykt jest ok. Czy zapłaciłbym za to tą kwotę jeszcze raz? Za grywalność tak. I w sumie za figurki też. Nie będę tutaj krył, bo jednak sam ten przewoźnik szkieletowy na tej łódeczce, no to jest coś pięknego. To jest prawie tak fajne jak Infernal Rapture, nad którą właśnie pracuję. Także ona w końcu dojdzie kiedyś do stanu takiego, że zostanie zamieszczona. A więc, jeżeli macie jakieś pytania, walcie w komentarzach, dawajcie te komentarze. Nie zapomnijcie subskrybować. Prawdopodobnie gdzieś tam na waszej przeglądarce, o tam może, albo tam jest przycisk subskrybuj. Kliknij, będziesz wiedział o tym, że wystawiłem jakiś następny filmik. A ci, którzy są ze mną jakiś czas, wiedzą, że to różnie bywa z tymi filmikami u mnie, więc czasem trzeba czekać, a czasem trafiają się, tak jak na przykład ten, trzeci w ciągu powiedzmy tam tygodnia i jest ciekawie, coś się dzieje. Tak samo jak mówiłem, mam trzy właśnie te podstawowe książeczki z zasadami, które jestem z radością poślę do Was tam do słonecznej Polski. A więc, żeby dostać tę książeczkę, wszystko co musicie zrobić, to kliknąć na dole w komentarzu, napisać przyślij mi książeczkę, dlaczego mam Tobie ją przysłać I dlaczego siedzisz u mnie na kanale, co tu jest dla Ciebie ciekawego, albo co też byś chciał, żeby na kanale było zmienione. To dodajmy tą jedną rzecz, także wielkich problemów nie ma. Dzisiaj jest 10 wrzesień, powiedzmy do 20 września będziecie mieli 20 września, ja walnę filmik z losowaniem, żeby nie było, że jakoś ciężkim oszustem jestem, wypiszę sobie tych wszystkich, którzy tam skomentowali pod tym filmikiem, wrzucę to do mojego słynnego kapelusza i wezmę płomyka, żeby losował, albo iskierkę, także zobaczycie, co się będzie działo. A więc do usłyszenia już w następnej części. Hej!